Niniejszy remont, jak i wszystkie inne prezentowane na naszym kanale, nadzorowane są przez Austriacki Instytut Zabezpieczeń Budowlanych.
Dzień dobry, wrzesień 2025. Raportujemy z budowy Breitenfurt, miasteczko w pobliżu Wiednia. Piwnica wyremontowana przed około 10 laty na biuro. Po tym okresie nadaje się znowu do większości do remontu, z tego względu, że przy realizacji poprzedniej nie uwzględniono prawidłowej izolacji, a jedynie posłużono się tutaj tynkami tak zwanymi Sanir Puce, które z nazwy powinny takie ściany quasi wyremontować i zabezpieczyć, a generalnie są rozwiązaniem krótkotrwałym, które skutkuje tym, że w okresie 5 do 10 lat najdalej powierzchnie takie nadają się do remontu. Po zmierzeniu wilgotności okazało się, że wilgoć przeszła tutaj na wysokość około 1,5 metra. Tradycyjnie zbiliśmy tynki, następnie powierzchnie zostały przeszlifowane, odkurzone, dodatkowo namoczone i wypryskane w technice Airlace naszym środkiem do głębokiego gruntowania NCT Crystal. Następnie po wyschnięciu na następny dzień zostały zaciągnięte ze szpachli materiałem NCT CEM, który jest izolacją wspomagającą działanie materiału NCT Crystal. Te obydwa materiały gwarantują 100% izolację takowych murów. Podłożem w tym budynku były bloczki. W bloczkach akurat tych dodatkowe ryzyko to to, że nie były wypełnione, tylko puste. I tutaj szczególnie trzeba uważać, żeby przygotować to po pierwsze ostrożnie, kucie, a druga rzecz, przeprowadzić izolację bardzo dokładnie, bo w tych bloczkach siłą rzeczy zbiera się woda po czasie. Żeby ta ściana miała pełną wytrzymałość, oprócz tych izolacji nałożyliśmy dodatkowo tynk Thermolime. Jest to tynk wapienny, który po okresie 2 miesięcy nabiera pełnej wodoodporności, jak poprzednie produkty, i tworzy razem z nimi taką potrójną barierę. Wszystkie te trzy produkty są w stanie wytrzymać nacisk wody około 10 barów, to oznacza około 100 metrów słupa wody. Po okresie 2 tygodni ściany zostały wyszpachlowane i wymalowane. Tutaj użyliśmy szpachli głęboko dyfuzyjnych i farby mineralnej NCT. Tak jak widać, wszystkie pomieszczenia zostały wcześniej dobrze zabezpieczone. Uzupełnione na końcu zostały też płytki. Całość zlecenia to pierwsza faza 5 dni dla dwóch ludzi, druga faza to jest 2 tygodnie później, 2 dni, czyli szpachlowanie, malowanie, wyczyszczenie budowy, Usunięcie śmieci. Całość kosztowała około 30 tysięcy złotych, czyli materiały i robocizna, łącznie z 30-letnią gwarancją na suche ściany.